Kalendarz Dobry Zasiew 2025.
Wtorek, 25 listopada. Oto ręka Pana nie jest tak krótka, aby nie mogła pomóc, a jego ucho nie jest tak przytępione, aby nie słyszeć. Lecz wasze winy są tym, co was odłączyło od waszego Boga, a wasze grzechy zasłoniły przed wami jego oblicze, tak, że nie słyszy. Drogi pokoju nie znają. Żaden z tych, którzy nimi chodzą, nie zna pokoju. Księga Izajasza 59, 1, 2 i 8. Droga pokoju. Księga Izajasza często mówi o pokoju, zaczynając od Księcia Pokoju w Księdze Izajasza 9, 6, a kończąc na pokoju jak rzeka w Księdze Izajasza 66, 12. Są to piękne odniesienia, ale pomiędzy nimi znajduje się wiele fragmentów, takich jak ten z Księgi Izajasza 59, 1, 2 i 8. Pan ogłosił grzechy domu Jakuba, a tutaj mówi jasno, że jest w stanie ich wybawić. Po jego stronie nie brakuje zdolności, choć są daleko od niego. Usłyszy ich, jeśli będą wzywać go w prawdzie. Jednak oni obrali inny kurs. Nie chcą porzucić swoich grzechów, a to powoduje, że on ukrywa swoją twarz i odmawia wysłuchania fałszywych i pustych modlitw. Przeszkoda leży całkowicie w nich, dlatego nie znają drogi pokoju. Później ten fragment jest cytowany w liście do Rzymian 3, aby pokazać, że ten problem nie ogranicza się do starożytnego Izraela. Jest to doświadczenie zarówno pogan, jak i Żydów. Naturalny stan serc wszystkich ludzi. Jakże by to było ważne znaleźć nie tylko pokój, ale i drogę pokoju, chodzić z księciem pokoju, cieszyć się pokojem jak rzeką. Cóż za radość i głębokie zaspokojenie. Jednak ten pokój wymyka się nam tak długo, jak długo odrzucamy Boże zaproszenie, aby powrócić do Niego. Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, jest zdecydowany zająć się naszą beznadzieją. Jezus Chrystus, Zbawiciel, przybył do nas z wysoka, aby skierować nogi nasze na drogę pokoju. Bóg Biblii nie tylko wie, gdzie można znaleźć drogę pokoju, ale także nas na nią prowadzi. Jeśli nie możesz znaleźć tego pokoju, nie rozpaczaj. Sam Pan pokoju wskaże ci wszystko, co jest konieczne, jeśli tylko naprawdę tego pragniesz.